Ależ szykuje nam się ciekawy mecz. W końcu to otwarcie rozgrywek. Dziś czas na spotkanie na Civitas Metropolitano. Szykuje się doskonałe widowisko. Oby tylko ekipy nie zawiodły. Na mecz zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pierwsza to może być gol! Gol! Przeciwny zespół jeszcze dobrze nie wszedł w mecz. A tu mamy jeden do zera.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
Prowadzą zatem jeden do zera. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. A teraz obrona tego strzału. Zagrała dobrze, w tempo. O, naprawdę, dobra obrona. Pole karne, głęboko teraz. Teraz piłkarka zrobiła w obronie to, co do niej należało. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Niestety, zepsute to rozegranie koncertowo. Musi trafić Putellas. Pewna interwencja, brawo.
To może być kluczowa interwencja w tym meczu, bo dzięki temu nadal przegrywają tylko jednym golem i wszystko się tu może zmienić.
No, wkrótce może przyjść kolejna okazja do wykazania się w bramce. Tego się chyba nie spodziewały. Odbiór blisko bramki. Kibice będzie miała szansę. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Bez problemu odbierają piłkę.
Dużo teraz odbiorów w środkowej strefie. Ciężko o składną akcję. Znalazła sobie teraz sporo miejsca na skrzydle. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Zbiega teraz ostro ze skrzydła. To chyba wpadnie! Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była stu, co ja mówię, dwustuprocentowa okazja.
O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Uwaga, prostopadłe zagranie. Świetnie, przyjęła. Będzie okazja. Wciąż może być ciekawie. I gol! Pakuje piłkę do bramki. Podwaja ich przewagę. W pełni na to zasługują.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Sędzia gwizdże i to koniec pierwszej połowy na Civitas Metropolitano. Widać i słychać po reakcji kibiców na stadionie, że ten występ naprawdę się podoba. Drużyny gotowe, pani sędzia też, a więc wznawiamy grę po przerwie. Carolina Mendes. Znakomicie teraz przerwała tę akcję, będzie out. Jessica Silva. Znalazła miejsce, ależ sytuacja! Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę. Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy.
Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni.
Mocne wejście, ale czyste. Aitana Bonmati. Uwaga, bomba z daleka! Ale śniefart, słupek, ale piłka w grze. Gwizdek, mamy spalonego.
Trochę nie rozumiem takiego zachowania w polu karnym. Zamiast poszukać pozycji, stoi i czeka, gdy piłka w końcu spada pod nogi. To jest na wyraźnym spalonym.
I strata piłki. Dobra presja teraz, mają piłkę. Czy trafi do siatki? Tak, proszę państwa, piłka w siatce! No ona jest dzisiaj w znakomitej dyspozycji. Jej drugi gol.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero. Tatiana Pinto. Atenea. Tak to powinno się robić w obronie. Piłkę ma Mariona. I teraz Putellas. Aitana Bonmati dostaje piłkę. Traci tę piłkę bez faulu. Kika Nazaret. Piłka przejęta. Jessica Silva. Kika Nazaret. I wyszła zwycięsko z tego pojedynku. Ale ile można? Obrona się połapała. Wreszcie to przerywa. Dobra współpraca.
Sunie naprzód, piłka jakby kleiła jej się do nogi. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. A jednak sędzia dopatrzyła się spalonego. Ale szkoda tej sytuacji. Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa dwie minuty dłużej. Może coś być z tego podania. Sędzia gwizdże. Jest po meczu.